No i tuż po powrocie z dalekiej Australii mamy okazję porozmawiać z Maćkiem Sulęckim. Witaj, Maciek.
Siemanko.
I co ty tam robiłeś w tej Australii? Widziałem, tam walczyłeś z kangurami, dużo przygód było. Trenowałeś coś troszeczkę?
No, trochę.
No, to opowiadaj, opowiadaj.
Nie no, fajny wyjazd, naprawdę pierwsza klasa. Jeżeli chodzi o sportową część też turystyczną, no nie mogę nie skorzystać z tego wyjazdu. Ponad 60 rund sparingów stoczyłem, codziennie mocne treningi, 4 sparing partnerów. Z jednym sparowałem głównie z Zackiem Danem. Zrobiłem z nim, kurczę, z 40 rund sparingu, oprócz tego jeszcze zrobiłem z 20, 30, nawet 60, 70 rund. No to jest bardzo, bardzo dużo, naprawdę. A więc forma jest, sportowo jestem ja bardzo dobrze przygotowany już dzisiaj. W sumie mogę wychodzić do ringu jeszcze tylko, może trochę wagi jeszcze trochę zostało, czasem sobie pozwolę coś tam zjeść, ale ogólnie jestem w formie. No i też turystycznie zwiedziłem Australię, pochodziłem troszeczkę, zobaczyłem.
No kawał drogi.
Kawał drogi, kurczę, 30 godzin w samolocie, myślałem, że jajo zniosę człowieku, masakra, naprawdę coś strasznego, ale było zajebiście, naprawdę było warto, kozaczek.
A
Trochę kangurów żeśmy nastraszyli, zajebiście.
skąd to się wzięło?
Tomek Turkowski tutaj
Znowu Tomek Turkowski, znowu stanął na wysokości zadania. Znaczy ten Tomek szaleje po prostu.
znowu narozrabiał. Tutaj też do spółki z Robertem Krzakiem. Zorganizowali mi taki wyjazd. Bardzo mi się przydał taki wyjazd, bo nie boksowałem już od czerwca, a wyjście do ringu z kimś innym, posparowanie, łapanie formy, otoczenia, zmiana otoczenia, zmiana ludzi.
No dokładnie.
Zajebiście, naprawdę kozaczek.
Jak oceniasz w ogóle poziom tam w Australii, jeżeli chodzi o boks, z tymi chłopakami, z którymi sparowałeś, jak to wyglądało?
Znaczy powiem ci tak, ogólnie było tam dwóch chłopaków z Australii, właśnie Zach Dan i jakiś chłopaczek, który boksował teraz z Ludwiczakiem. Też z nim sparowałem, Brauhaus, no nieważne, nie będę tam, wiesz. I tam jeszcze był jeden taki murzynek w średniej walce, Damon Nicholson, dobry chłopak, bardzo dobry zawodnik. Australijczycy, taka troszeczkę angielski styl boksowania, nie najlepsza technika, dużo zbierają na głowę, no ale charakterni idą do przodu, bardzo silni ludzie. Trzeba uważać, poprawić można parę minutów, jeżeli chodzi o defensywę. Wyciągnąłem bardzo dużo z tych sparingów.
Dobrze, no to co teraz? Tutaj wróciłeś na Legię, troszkę się ruszasz, cały czas jesteś w treningu. Nie jest to może coś mega intensywnego, ale trenujesz. Kiedy walki?
No może tutaj cały czas trenuję, cały czas jestem w treningu, też biegam 2-3 razy w tygodniu, a więc ta forma jest tak jakby podtrzymywana. Na temat walki prawdopodobnie nie wiem, czekam na termin.
Pewnie początek roku coś będzie.
Możliwe, że tak, czekam na termin, mam nadzieję, że to będzie coś dużego, jakaś fajna walka. Ale tak jak mówię, ja jestem tutaj od roboty na sali, wypełniam ją w 100% dobrze.
No sumiennie nawet.
Sumiennie zapierniczam, trenuję, jestem w formie, a ja na konkrety czekam.
No dzisiaj akurat mieliśmy
No, no. No, no zawiesiłeś się, no. Weź za robotę, no.
Dziwisz się?
<laughs>
Dziwisz się? Dziwisz się? Też.
Mogę zwrócić uwagę.
<laughs>
Ale ogarnij się trochę.
Dobra. <laughs> Słuchaj, dzisiaj na Legii tutaj fajnie, dużo, fajna atmosfera była. Dużo znajomych, dużo znanych twarzy, mnóstwo kolegów, fajny klimat, prawda?
Bardzo fajne. No to tu zawsze jest fajny klimat. No ale rzeczywiście przyszedłem, mówię, kurczę, chyba świat się kończy, nie wiem, coś się dzieje. No to wszyscy w jednym momencie na jednej sali mówię, nie no, coś zaczyna się szykować.
Wszyscy w jednej sali, nie?
Ale fajnie, fajnie, bo wróciły takie stare czasy mi się przypomniały, kiedy żeśmy wszyscy byliśmy na sali, ja, Master, tutaj Norek, Krzysiek Drzazgowski przyszedł, Kłaku, Trek Gmitruk.
No mi też, mi też.
Nie no, zajebiście, bardzo fajnie, wiesz, byle częściej, bo to od razu lepiej się, fajnie się trenuje.
Maciuś, nie będę ci przedłużał, dzięki wielkie za rozmowę. No i co, czekamy na jakieś informacje co do walki. No i tam będziemy zaglądali na twoje treningi.
Jak najbardziej zapraszam, może się czegoś nauczycie. O!
Dzięki.
Dzięki. <laughs>